Witajcie ponownie. Po długiej przerwie wreszcie przyszedł czas na kolejny test. I przy okazji pojawia się jego nowa formuła. Trochę może mylić zbieżność nazw, bo nie chodzi o test mini, tylko mini test, czyli takie trochę krótsze, uproszczone filmiki, które za to będę mógł produkować sam. Nie zobaczycie w związku z tym jadącego samochodu, bo jeszcze nie wymyśliłem, jak równocześnie prowadzić i nagrywać auto z zewnątrz, ale za to będę mógł produkować więcej filmów. Oczywiście stała formuła zostaje i co ciekawsze auta, szczególnie te, które będzie można zabrać na tor, będę nagrywał razem z operatorem. Kontynuuję współpracę z mbcars, jak widać mam co testować, i z sidewicz.com, dzięki czemu mogłem zainwestować trochę w sprzęt, co ułatwi pracę i mam nadzieję poprawi jakość zdjęć. No to zaczynajmy wreszcie ten mini test mini. Mini Countryman Cooper S All4. Auto prawie nowe, sprowadzone ze Stanów, przebieg 2000 km. A Mini Countryman to takie trochę napompowane mini, nawiązujące do takich rajdówek jak Mini WRC czy też dakarowe Mini Krzysztofa Hołowczyca. Oczywiście ten egzemplarz z rajdówkami ma tyle wspólnego co kostka Knorra z kurczakiem, a dokładnie wspólne mają przednią szybę, klamki, tylne lampy i logo. Auto ma wolno ssący benzynowy silnik 1.6 i może to dziwnie zabrzmi, ale sporo czasu straciłem na poszukiwaniach, jaką faktycznie może mieć moc. W papierach wpisano 80 kW, ale mam wrażenie, że ktoś się mógł pomylić w urzędzie komunikacji albo na stacji diagnostycznej i wpisano dane diesla. Samochód z 2014 roku, a na stronie Mini USA można znaleźć tylko informację o wersji 121-konnej. Trudno wyczuć, czy samochód ma 110 czy 120 koni. Ostatnio przez parę dni jeździłem prawie identycznym autem, ale z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy 112 koni i to była porażka. Silnik ślamazarny, głośny, robił z Mini ciężarówkę. Tutaj jest znacznie lepiej, na postoju silniczek miło mruczy, a jak wciśniemy gaz, to całkiem sensownie przyspiesza. Na miasto w zupełności wystarczy.
Trochę męczące mogą być odgłosy jazdy przy prędkościach powyżej 100 na godzinę. Mówię tutaj głównie o odgłosach wiatru. Wpływ na to ma zapewne ta dość nietypowa sylwetka Mini. Taka mała, pionowa przednia szyba na pewno nie ułatwia pracy akustyką. Bardzo krótkie przełożenie układu kierowniczego. Czasami nawet trudno jechać płynnie na wprost, ale za to jaka frajda w zakrętach. Wspomaganie oczywiście elektryczne, a układ kierowniczy czasem przekazuje aż nadto informacji o nawierzchni. Przy małych prędkościach mam wrażenie, że na kierownicę przesyłana jest lista składników, z których zrobiony został asfalt, po którym jadę. Na pewno wpływ na to mają również opony typu runflat i dość sztywne zawieszenie. To ostatnie faktycznie potrafi trochę dać się we znaki na krótkich nierównościach, ale jak pozwolimy sobie na trochę więcej w zakrętach, to zaczyna się niezły fun. Ale o tym za chwilkę. Najpierw dwa słowa o skrzyni biegów. Sześciobiegowy automat radzi sobie całkiem sprawnie, jednak daleko mu do dwusprzęgłówek czy tych supernowoczesnych 8-9-biegowych skrzyń ZF-a, które montowane są w BMW czy też ostatnio we Fiatach. W trybie auto nie nadaje się do sportowej jazdy, redukcje trwają po prostu zbyt długo. Troszkę lepiej sprawa wygląda w trybie sport, czyli wtedy, kiedy pociągniemy tę wajchę do lewej strony. Zmiany biegów trwają wtedy krócej, a realizowane są przy wyższych obrotach. Jednak mimo wszystko auto traci ponad sekundę na przyspieszeniu do 100 w porównaniu z manualem. 10,9 zamiast 9,8 sekundy. Biegi możemy też w każdej chwili zmieniać łopatkami pod kierownicą. Zastosowano tutaj chyba dość rzadkie, ale ciekawe rozwiązanie. Dotychczas spotykałem się tylko z systemami, gdzie z prawej strony wrzucało się wyższy bieg, lewą łopatką redukowało. Różniły się tylko tym, czy łopatki kręcą się razem z kierownicą, czy też są przymocowane na stałe na wprost. Tutaj mamy łopatki przymocowane do kierownicy, ale obie robią to samo. Czyli jak się je ciągnie, to wrzucamy wyższy bieg, ale żeby zredukować, trzeba je kciukiem nacisnąć. Wszystko jedno, czy prawą, czy lewą. Całkiem ciekawa sprawa, bo eliminuje wady obu ciągnionych systemów. Przy skrętach, w których nie puszczam kierownicy, mam zawsze łopatki pod palcami, natomiast jeśli przekładam ręce na ciaśniejszych winklach, to wystarczy, że znajdę którąkolwiek łopatkę, a będę mógł według potrzeby zmienić bieg na wyższy czy niższy. W autach z tradycyjnymi łopatkami ruszającymi się jak tu z kierownicą, jak jestem w ciaśniejszym zakręcie, to praktycznie nie mam szans, żeby na szybko wymyślić, z której też akurat strony znajduje się ta, której potrzebuję. Trzeba się do tego tylko trochę przyzwyczaić, bo póki co często mi się zdarza, że chcąc zredukować, ciągnę lewą łopatkę do siebie, a to oczywiście odnosi odwrotny skutek. Jeśli dobrze pamiętam, kiedyś podobne systemy były montowane w autach WRC. Peugeot 206 WRC chyba miało taki system, tyle że tam były to takie obręcze montowane po wewnętrznej stronie koła kierownicy.
Wróćmy jednak do zabawy w zakrętach. Od razu, nie tracąc czasu, wyłączam całkiem system DSC. Przy okazji mogę aktywować tryb Sport, dzięki któremu wspomaganie kierownicy zmniejsza swoją siłę, więc lepiej czuję, co się dzieje z przednią osią, a przy okazji auto żwawiej reaguje na ruch pedału gazu. Niesamowite, jak Mini chętnie łamie się w zakręty. Czy to puszczenie gazu, o, aż się przesunął troszkę aparat, czy to puszczenie gazu na wejściu, czy w środku zakrętu, czy też lekkie dotknięcie hamulca lewą nogą powoduje, że auto natychmiast idzie bokiem. Aż się dziwię, że w Stanach tego jakoś nie zabronili, przecież jak ktoś tam przez przypadek wciśnie ten guzik ze ślizgającym się autkiem, to się pozabija. Ale jeśli kogoś to nie przeraża, to będzie miał w tym aucie mnóstwo fanu, bo naprawdę da się to bardzo łatwo kontrolować, a do tego napęd na 4 koła powoduje, że wcześnie w zakręcie można mocno wcisnąć gaz i mini radośnie, płynnie będzie nas wiozło do kolejnego zakrętu. Niestety na Mazowszu z reguły trwa to dużo za długo. Bardzo fajna widoczność z przodu, troszkę gorzej z tyłu, małe lusterka, małe okna i brak czujników parkowania powodują, że na parkingu naprawdę ciężko się tym autem manewruje. Bardzo fajna pozycja za kierownicą. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, przy czym w pionie razem z obrotomierzem. Fajną sprawą jest duży, podwójny otwierany dach. Tył możemy uchylić razem z przodem lub jeśli chcemy całkiem otworzyć przód, to tył się wtedy chowa. Nie rozumiem tylko, dlaczego trzeba tak długo trzymać przycisk od otwierania, zamiast po prostu raz go kliknąć i dać dachowi samemu się otworzyć. W czasie jazdy to jest na pewno nie najlepszy pomysł, żeby trzymać i czekać, i czekać, i czekać, i czekać. Reasumując, nietuzinkowe, świetnie prowadzące się auto, do którego wygodnie wejdą 4 osoby razem z bagażem. Nie jest to może najlepszy towarzysz długich podróży, ale jeśli komuś podoba się ten design, to na pewno będzie miło spędzał z Mini czas. Czuć gdzieniegdzie rękę BMW, jest to chyba jedna z przyczyn, dla których Mini sprawia wrażenie dość solidnego pojazdu. I oczywiście jest do kupienia. Oczywiście w mbcars. Chłopaki mają w tej chwili jakąś setkę aut w ofercie, wśród nich można znaleźć naprawdę ciekawe okazy. Między innymi wkrótce skorzystam z innego Mini, mniejszego, dużo szybszego i jeszcze lepiej nadającego się do zabawy po torze, gdzie mam nadzieję wkrótce się z Wami spotkam. Subskrybujcie i dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o formule mini testów. Widzimy się!